Spółka ArchDom Development to spółka córka przedsiębiorstwa Domar, które działa na rynku podkarpackim od ponad pięćdziesięciu lat. Jak dotąd spółka specjalizowała się w nieruchomościach komercyjnych, jednak posiada na swoim koncie również realizację budynków na rynku mieszkaniowym. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zakończyliśmy budowę siedmiu domów w zabudowie szeregowej przy ulicy Warneńczyka w Rzeszowie. Spółka ArchDom Development powstała z pasji do nieruchomości. Jest to pierwsza inwestycja deweloperska, którą realizujemy. Pierwsze prace związane z przygotowaniem terenu do budowy inwestycji rozpoczniemy już w czwartym kwartale tego roku, tak aby do końca tego roku zakończyć pierwszy etap prac. Jednym z kluczowych argumentów jest lokalizacja naszej inwestycji. Osiedle Architektów jest doskonale znane wszystkim mieszkańcom Rzeszowa. Jest położone w południowo-zachodniej części miasta z bardzo dobrym dojazdem do łącznika z autostradą A cztery. Przejazd do centrum Rzeszowa zajmuje tylko około dwanaście minut. Bogata infrastruktura osiedla to kolejny atut tej lokalizacji. Na osiedlu znajdują się liczne punkty usługowe, restauracje, kawiarnie, nowoczesne place zabaw i sprawdzone żłobki. Jest to idealne miejsce zarówno dla rodziny z dziećmi, jak również dla młodych par i singli. Nasza oferta obejmuje przestronne sześćdziesięciometrowe mieszkania, mniejsze kawalerki oraz mieszkania jedno- i dwupokojowe. Nowoczesne mieszkania doskonale sprawdzą się zarówno jako forma inwestycji stricte pod wynajem. Bliska odległość od Politechniki Rzeszowskiej gwarantuje duże zainteresowanie tą lokalizacją. Projekt osiedla obejmuje również dwieście trzydzieści jeden miejsc parkingowych w garażach podziemnych oraz osiemdziesiąt miejsc postojowych przed budynkami. Nasz projekt uwzględnia nie tylko nowoczesny design, ale również funkcjonalne aspekty inwestycji.